Witam w kolejnym odcinku poradnika Step by Step. W tym odcinku przedstawię Wam krok po kroku sterowanie elektryczną lokomotywą E T dwadzieścia dwa w symulatorze MaSzyna. Przed uruchomieniem symulatora należy włączyć na klawiaturze klawiaturę numeryczną. Na klawiaturze powinna być zapalona dioda NumLock. Jest to konieczne do pełnej obsługi sterowania w symulatorze MaSzyna. Znajdujemy się w kabinie elektrycznej lokomotywy E T dwadzieścia dwa. Przed uruchomieniem ustawiamy kierunek jazdy naprzód nastawnikiem kierunku. Naciskamy na klawiaturze klawisz D. Następnie załączamy baterię kombinacją klawiszy Shift J. Aktywowana została lampka sygnalizacyjna S H P. Należy skasować ją klawiszem spacja. Następnie doprowadzamy źródło prądu przez podniesienie pantografów. Wybieramy kombinację klawiszy Shift O dla pantografu tylnego oraz klawisze Shift P dla pantografu przedniego. Na woltomierzu możemy zaobserwować wzrost napięcia. Teraz możemy przystąpić do uruchomienia lokomotywy. Włączamy wyłącznik szybki przy pomocy kombinacji klawiszy Shift M. Klawisze przytrzymujemy kilka sekund.
Następnie włączamy przetwornicę za pomocą kombinacji klawiszy Shift X. Na końcu włączamy sprężarkę za pomocą kombinacji klawiszy Shift C. Następnie włączamy reflektory. Służy do tego kombinacja klawiszy Shift U. Reflektor górny światło białe. Shift Y. Reflektor lewy światło białe. Shift I. Reflektor prawy światło białe. Pod lokomotywę mamy podczepiony długi ciężki skład towarowy. Na pulpicie ustawiamy tryb pracy hamulca na towarowy. Naciskamy klawisz B na klawiaturze. Przed ruszeniem należy odhamować skład. W tym celu ustawiamy kran hamulca zasadniczego na pozycję jazda. Naciskamy klawisz cztery na klawiaturze numerycznej. Na manometrze cylindra hamulcowego zaobserwujemy spadek ciśnienia. Czekamy, aż spadnie do zera. W razie potrzeby możemy również użyć odluźniacza. Klawisz sześć na klawiaturze numerycznej.
Tak, chłopaki, macie tam wszystko już gotowe? Tak, tak, my już gotowi. No dobra, dobra, dzięki.
Jesteśmy gotowi do jazdy. Przestawiamy nastawnik jazdy kilka pozycji w górę. Naciskamy klawisz plus na klawiaturze numerycznej. W tym przypadku prowadzimy ciężki skład towarowy. Lokomotywa potrzebuje dużego natężenia prądu. W czasie jazdy oporowej należy pamiętać, aby nie przekroczyć sześćset amperów. Obserwujemy amperomierz wysokiego napięcia.
Na prędkościomierzu kontrolujemy prędkość zgodnie z przepisami sygnalizacji i wskaźników kolejowych. Po rozpoczęciu jazdy zapali się lampka czuwaka aktywnego. Potwierdzamy czujność, naciskając spację na klawiaturze. Czynność tą powtarzamy za każdym razem. W czasie jazdy bezoporowej w celu zwiększenia prędkości możemy użyć bocznikowania. W tym celu przestawiamy nastawnik bocznikowania na następną pozycję. Klawisz ukośnik na klawiaturze numerycznej. Aby zmniejszyć bocznikowanie, naciskamy klawisz gwiazdka na klawiaturze numerycznej. Zbliżamy się do semafora z sygnałem stój. Zanim zaczniemy procedurę hamowania, upewniamy się, czy nastawnik jazdy jest w pozycji zero. W razie potrzeby naciskamy klawisz minus na klawiaturze numerycznej. Przesuwamy kran hamulca zespolonego na pozycję pierwszego stopnia hamowania. Naciskamy dwa na klawiaturze numerycznej. Regulujemy siłę hamowania, naciskając klawisze trzy oraz dziewięć na klawiaturze numerycznej.
Na manometrze cylindra hamulcowego widzimy wzrost ciśnienia. Zatrzymujemy towarowy skład przed semaforem. W tym odcinku to już wszystko, dziękuję za uwagę.